Adula to smok Ranni. Znaczy, tak na to, na to wygląda. Bo zawsze gdzie jest Ranni, to, to się pojawia Adula nagle, nie? Jak tylko się zaczynamy zbliżać. Dobra, kij z tymi odłamkami gwiazd. Raczej nie będę ich potrzebował. Chociaż odłamki będą spoko, jak, jeśli okaże się, że na jakiegoś bossa będę chciał tej szarży używać więcej. Bo nie będę musiał wtedy używać tak dużo soczków niebieskich. Więc może dobra, pozbieram je sobie. Proszę światło. Yy, teraz mamy zabicie Maliketa, nie? Z tych normalnych bossów. Ale tak se myślę, może przed Maliketem spróbujemy jednak, e, jak mu tam, Rykarda. Idź się ożeń z Ranni. Tak, pójdę, żeby wziąć mieczyk, bo jest ładny. <laughs> Pójdę, pójdę, spokojnie. Jaki cel? Właśnie nie ma celu. To właśnie mówiłem, zanim tu przyszedłem, że w sumie nie muszę tego robić, bo nie ma, nie ma sensu. Ale jak już, jak już i tak, tak mocno spuszowałem ten questline, to czemu by go nie skończyć? Przynajmniej zabiłem smoka i będę miał z tego dwa levela. Więc no, tak, tak bym powiedział. Yo. Weź mieczyk e, Ranni na plecy i... I... Pani ładna. Ona jest lalką, ona jest tak... Nie. Nie. A mieczyk na plecy tak średnio, bo on jest ciężki. To jest wielki, wielki, wielki miecz. Melina Better, no oczywiście, że tak. Jedyna dziewczyna, jaka cię chce. Nawet ona mnie nie chce, spierdala ode mnie. Specjalnie umarła. <laughs> Dobra, skip, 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 skip.
Perhaps I, I am. I go now. I bid thee and.
My w tym przejściu pójdziemy po zakończenie, po zakończenie e, szalonego płomienia. Dobra. To co, próbujemy Rykarda? Richarda? Gdzie jest Ryszard? Na audiencję. Rykard Peja solówka. Eee, siłę. Nie w siłę, w H P. Jeszcze mogę dwa punkty wbić w H P. Jak zjem wizerunek... A, jeszcze mam Placidusaksa do zabicia. Ej! Będzie ładnie wyglądać, ale jest za ciężki. Jest no, too heavy po prostu. Cztery zjem? Okej, będzie wystarczająco spokojne. Um, pyk, pyk. Setny level równo. I teraz tak, na tą walkę idziemy w build lżejszy. Dużo lżejszy, więc ściągnijmy to od razu. I idziemy w regenerację H P. Eee, więc potrzebujemy czego? Potrzebujemy... Ściągnijmy to wszystko, ja sobie od nowa je ustawię. Potrzebujemy tak, wiary na pewno, potrzebujemy regeneracji H P, mm, ataki z wyskoku i coś jeszcze? Czekaj, będę miał regen ze spela, będę miał regen z tarczy, regen stąd i regen stąd. Czyli jeśli chodzi o regen, to już jestem done.
Odporność na ogień. Właśnie myślę, albo odporność na ogień, albo żeby zwiększyć damage. A weźmy odporność może, no. Niech będzie. Bo myślałem, żeby to wziąć, żeby mieć więcej damage'u w momencie, kiedy, kiedy ten... Kiedy coś krwawi w pobliżu. Dobra, i ile ja mogę tego założyć? Tego już spodni nie mogę. To weźmy jakieś lżejsze. Bez czapki pójdziemy. Które będą najlepiej wyglądać z tym setem? Opuszkowe. Te cztery wszystkie mogę. Ale te wyglądają całkiem spoko. Przynajmniej w tym świetle. I lecimy tak, w sumie tak. Lodzenie jest git, to jest git. Dobra, wchodzimy. Żebyś ty przeżył podczas tej walki. Znaczy, podczas tej walki sam, sama, nie wiem, czy tam byłeś jak ten, jak robiliśmy pierwsze podejścia tutaj, bo już próbowaliśmy Rykarda, to pierwsza faza poszła tak, <laughs> easy. A dopiero druga faza była problematyczna. Okej, dobra, przynajmniej teraz nie, nie będzie nikt mi kazał podczas walki pić wody przez dziesięć minut. E, tego butelkę niesamowitego gówna zostawię sobie na drugą fazę chyba. Are we done yet? Nie. Teraz jesteśmy done.
Now we can devour God together.
<laughs> Łatwo poszło. Znaczy, ta pierwsza faza jest git. Tylko muszę wykminić, kiedy w drugiej fazie są te czaszki. I w momencie, kiedy widzę te płomienie drugiej fazy, muszę już zacząć spieprzać. Tak jak zacząłem, tylko że myślałem, że a, jednak czaszek jeszcze nie ma, a były. Więc to mnie trochę udupiło. No, fuck.
Now we can devour God together.
Fuck. O Jezu. Ale po co? Po co ten mechanizm? Na czachy biegnij na drugi... Znaczy od, od czach trzeba po prostu spierdalać wszędzie. One będą cały czas do mnie leciały. Więc to chyba akurat nie ma znaczenia. Ja po prostu muszę biec cały czas w bok. Tylko że ja przestałem sprintować i no. Dobry wieczór, Józef. Tak, zdaję, zdaję egzamin, szczególnie w pierwszej fazie. A w drugiej już niestety jest więcej ataków, więc no. Fucking, fuck, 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 fuck.
Now we can devour
W momencie, kiedy powiedziałem, że będą drugie czachy, przyleciały drugie czachy. Strasznie słaby jest ten moment, że ja nie wiem, kiedy czachy przelatują. Znaczy pierwszy, pierwszy moment jest ok, bo wtedy po pierwsze zauważyłem, że zaczęło coś latać dziwnego, plus zmienia się motyw muzyczny, nie wiem, czy to zauważyliście. Jak lecą czachy, zaczyna się ten chórek tych kolesi. Jak dziś poszedł e, wkurzony Forty Sax za pierwszym razem. Więc gitara.
Myślę, żeby tą tarczę zrobić jednak pod bleeda mocniej. Jeśli teraz nie wyjdzie, spróbujemy z samym... O Jezu. Uuu, ale fart. Z samym bleedem spróbujemy. Bo Frost ma fajne proki, ale bleed ma większe. Bleed prokuje po jedenaście koła na drugiej fazie. A Frost tylko po dwa z hakiem. Albo po cztery, tak jak teraz. Och. Te wywrotki są strasznie randomowe. Nie wiem, od czego to zależy, że się moja postać wywraca. Okej. Okay. Randomowe wywrotki. Dobra, wyjść, napić się. Włączyć to. Dobra, ready. Za pierwszym, czyli standard, wiadomo, dokładnie. Tak, tak, tak. Znaczy tak, tak mi się wydaje, ale to takie głupie, bo teoretycznie jak jestem w skoku, to on nie powinien niczym obrywać, nie? Dobry wieczór, anonimowy, siemanko. Dobra, Ko- kolanko tactics. Ach, podniósł, podniósł kolano. Okej. No weź, to jeszcze nie jest ta faza. Napij się.
Hmm. To jest ta faza. O ty. W momencie, kiedy lecą akurat czaszki, każesz mi pit. O. Dobra. Mamy to. Chyba. O, fuck. Okej. Teraz ten atak, kochany. Za szybko. No nic. Nowe kolano. No nie, tutaj nie ma sensu nawet. Dawaj to jebane kolano. Okej. Nie, czemu? Zablokowałem się znowu. Daj mi wyjść z tego kolana. Już nie chcę kolanka. <laughs> Okej, to są czachy. To są kurwa czachy. Pi, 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 pi i spierdalaj. O, o. Najlepszy atak. Za szybko znowu. Ja jebę. Powrót do kolanko Tactics. O fuck. O, zajebiście.
Daj mi bleeda, proszę cię. Typie. Ech. Okej. Małe łapkę, albo kolano, czy cokolwiek, kurwa, tylko trafiaj, Paweł. Bleed! Poproszę bleeda! Dobrze. Kto powiedział, że się nie da? Rykarda. Rykarda zabiłem. Radan już dawno padł, a Fortisak tak. Fortisak spadł za pierwszym dzisiaj. Znaczy pierwszym podejściem dzisiaj, a ogólnie za czwartym, bo wczoraj tam trzy wyjebki było. Eee. Together as a family. Nice. Eee, to, mm, mówiłem, że to będzie do zrobienia. To jest kwestia tego, w ogóle wiele bossów w grach FromSoftu, jak są takie wielkie bossy, ogromne, uuu, to bardzo często jest dobrą taktyką melee, jeśli jesteś postacią melee, twoja postać jest pod build w zwarciu stworzona, stać bardzo blisko ich, ich nóg. Bo wiele z nich, tak samo powiedzmy e, Taurus Demon w jedynce, e, macha przed sobą bronią na przykład i w ogóle nie ma zasięgu, albo bardzo mały zasięg, bardzo mały część ich broni atakuje blisko pod nogami. I tak samo w sumie Iudex Gundyr w trójce. Skończyłeś Souls jeden, teraz zacząłeś dwójkę, o to powodzenia. Dwójka jest bardzo specyficzna, więc uważaj i się nie zrażaj <laughs> od razu. I po, leveluj adapta, adaptability. Trochę ci zajmie, tak, to prawda. Mm, dobra, e, ja bym się cofnął jeszcze tutaj. Możemy zabić jeszcze tego. Próbować. Jak on się nazywa? Rycerza Tygla i zobaczymy, co tam Tanit. Jak będzie sobie jeść swojego mordeczkę. Poszli sobie? Nie, są jeszcze. Okej. I wydaje mi się, że na pana Tygla e, <laughs> leveluj A D P, tak. Bo tam w dwójce jest takie coś, że ilość twoich, ilość twoich iframesów jest zależna od tego, ile masz zręczno-, z, zwinności. Nie zręczności, zwinności chyba, tak? Miecz Ordowisa. Miecz Ordowisa jest spoko. Widziałem go w P V P parę razy. Dobra. I teraz yy, Erykard. Mordeczko dobre? Smaczne?
Ah, my lord.
Uuu. A ona znika, nie umiera? Okej. Ciekawe. A, od razu najeżdża. Dobra, myślałem, że muszę usiąść.
Nie boli. O, teraz bo bolało. O, jego tarcza... On ma więcej poiza niż ja. To niesprawiedliwe. Oj, miałem się napić. On przez to przychodzi po prostu? Czemu ja mam tą tarczę? Miałem mieć tą. O nie. Zapomniałem, że przecież na tą założyłem. O! O nie, zapomniałem o tym. O, za szybko. Okej. Okay. Jakieś pieniążki za niego, czy nic? On jest jako invader? Serio? Eee, lipa. Okej. Ta czapka małżonki chyba jakieś statystyki daje, nie? Czy ja źle pamiętam? Plus jeden do zręczności, okej. Okay. Zawsze coś. Dobra. Rykard padł. Um, to co? Placidusax chyba, nie? Możemy iść do Najala? Eee. Najala i tam e, tą lodową krainę drugą. Jeszcze Mohg będzie. Zrobimy później. Przed, przed Malenią. Jak będę do niej iść. Okej. Okay. Maliketh. Jego chyba nie chcę krwawić. Więc wydaje mi się, że taki build jak tutaj mam będzie git, tylko się musimy troszeczkę przebrać. Bo też nie chcę mieć na niego leczenia żadnego. Om, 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 więc... Jedno. Drugie. Nie wiem, czy ataki wyskoku będą dobre tutaj. Zobaczymy. No i standardowo, żeby móc jak najwięcej nosić na sobie. Okej. I czy... Mogę? Mogę. Czemu mogę? Nie wiem, czemu mogę, ale dobrze. Tak, teraz Maliketh. Eee, ojej, mam niepełne H P. Jeszcze z Malikethem możemy jeszcze, skoro zrobiłem tego, by, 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 jak to się nazywa? Skoro zrobiłem cały dwór wulkaniczny, zabiłem Rykarda, możemy spróbować wziąć to coś do parowania. Może się przyda, może nie. Na Bułranie tego nie mogłem wziąć, <laughs> bo Rykarda sobie zostawiłem na dużo później, a najwyraźniej nie ma tej inwazji Bernala w momencie, kiedy ja nie skończę, nie, nie zabiję Rykarda chyba, no to tak mi się wydaje. Bo ty się budzisz, gnoju.
Yo. Eee, malenia, ale z takich mocy realnych. Dzisiaj tak, Maliketh będzie na pewno i to za chwilkę. Dobra, ja nie chcę tam tych co ludzi pulować, bo jak tylko podejdę do tej jaskini, znaczy jaskini, świątyni, to oni się obudzą. Czy się skradam, czy nie. Czy Bernal w ogóle przyjdzie do mnie? No już się obudzili. Nie wiem, czemu Bernal nie przyszedł. Trochę mnie to z... Nie tyle stresuje, co zastanawia. Czy ja znowu coś źle zrobiłem z questline'em? Ach. A jak otworzę dopiero, okej. Myślałem, że on po prostu się pojawia. I co? No nie. <laughs> Olał mnie całkowicie. Hmm. Ale tak, e, bo... Hmm. Bo to nie jest to, co ja chciałem. To, to nie jest ten do używania, to gówno. Do parowania. Bo to leci z niego. Jednak zjebałeś, no właśnie. Jedyne, co mi jeszcze przychodzi do głowy, to nie wiem, może się cofnę do wulkanicznego dworu i z nim pogadam, jeśli w ogóle tam siedzi. Chyba już się wynieśli wszyscy, nie? Po zabiciu Rykarda. Melina nadal ma focha? Tak. Nie odzywała się do mnie od kiedy. <laughs> Od kiedy... Od kiedy? Od, od zawsze. Od wtedy, kiedy sobie poszła. Jak, jak paluchy. O, jest jednak Bernal, mordo. Może jak z nim pogadam, przegadam jego ten, jego, jego kwestię, to może wtedy sobie coś tam podejdzie mi tam. Od kiedy powiedziałeś, że wolisz trzy palce, tak. A łata tu jest? Ciągle jest.
Now you've
O, zabiłem Rykarda, tego nie słyszałem jeszcze.
For him, Lady Blasphemy.
Paradise P D. Nawet nie wiem, co to jest. Ja nie oglądam seriali tak naprawdę.
Once again.
Trzy palce nie zmieszczą się w serduszku Meliny. Goodbye, my friend. Dobra, a coś jeszcze sprzedaję nowego? Jakiś coś ten... Tego już nie potrzebuję całkowicie. Urr, nie. Czy on się gdzieś jeszcze pojawia dalej w grze? Czy to jest koniec już zabitego Patchesa? I niech sobie siedzi. Niech sobie żyje. Tyle razy go już zabiłem we wszystkich grach FromSoftu. Niech chociaż teraz przeżyje. Dobra, czy Bernal sobie poszedł? Jest, poszedł. Furia Gelmir, dobra. Więc teraz cofniemy się z powrotem tutaj na most. Czy tam przy wielkim moście. I zobaczymy, czy teraz mi zrobi e, inwazję. Jak tylko tam podejdę. Mm, nie, nie tutaj. Na dół będziemy... Mm, dobrze, tutaj. Jeszcze Placidusax, no tak. Dobra, ale jak już obiecałem e, Maliketa, to najpierw na Maliketa pójdziemy. Powróci silniejszy i będzie ostatnim bossem w nowej grze FromSoftu. Znaczy w Dark Souls trzy wrócił, nie? Teoretycznie. I praktycznie też, no. W D L C drugim.
Jak on tam miał na imię? W tym D L C drugim? Ja nie pamiętam nawet. Bloodborne jeszcze był. Tak, tak, a czy był w każdej grze, ale chodzi mi, że w Dark Souls trzy był w podstawce, a później wrócił pod inną postacią. Lap, tak, dokładnie. O, reklama się zaczęła. Dobra. O, jest. Tak, to... Czyli mm, być może... Nie, nie wiem. Przestań się bufić, ty gnoju. Jego ataki idealnie misują w momencie, kiedy ja... U. W momencie, kiedy ja skaczę. Ała. Okej, pierwsze leczenie. I chyba jedyne. U. Nie! Czy ten atak go leczy, czy co on robi? O! Teraz od góry atakował. Oj! Nie zdążyłem. Serio? <laughs> Ta szarża na P V P musi być mega wkurzająca. Jeśli ktoś się w ogóle da na nią nabrać. Eee, do Elden Ringa nie, znaczy nie zapowiedzieli nic jeszcze ciągle. Nic nie zapowiedzieli, nic nie powie-, znaczy powiedzieli, że to jeszcze nie jest koniec tego, co oni planują z Elden Ringiem. Jak od-, odbierali ten, jak odbierali, odbierali... A nie mogłem mapy tu otworzyć, na, na drabinie. Jak odbierali nagrodę na The Game Awards. Więc no. Mówili, że to jeszcze nie jest koniec Elden Ringa, że tworzą Armored Core, ale to wciąż nie jest ich magnum opus, najwyższe dzieło, największe dzieło i pewnie co, coś tworzą dodatkowego, nowego jeszcze. E, dobrze, co ja bym chciał? Na pewno muszę iść do toalety, e, ale ustawię sobie ten bluźnierczy szpon tutaj. O, cyk. Ti, ti, ri, ti. O, zdobyłem dropa! <laughs> Czekaj, o nie, nie zdążyłem odebrać. Bo teraz ten... Na Twitchu są dropy do Tarkowa. <laughs> Więc ja ciągle mam włączony stream w tle. W jakości sto sześćdziesiąt sześć, nie, sto sześćdziesiąt. Byleby mi się a, nabijało. Gdzie to jest? To nie jest to. Halo, gdzie są moje dropy? I want my drops. O. Pyk. I wracamy do, oj, do oglądania. No, berki. Full screen.
O, dziękuję za piciu. No, oglądamy dalej, oglądamy dalej. Wyciszone ciągle, wyciszone ciągle. <laughs> Dobra. Malik Montana. E, czy ja mogę jakieś levele wbić? Zjedzmy wizerunek Rykarda. Ło, spokojnie. A, a czekaj, myślisz, że tam zamieszki znowu robicie. E, historię Godfrey, coś grubego w lokacji podobnej do Caelid, jak z Dark Garden w D S jeden. No, byłoby ciekawe. Znaczy, nie wydaje mi się, że będzie jakieś cofanie się w czasie z Godfreyem, ale może. Znaczy no, to w sumie wszystko może być tak naprawdę, nie? Ja bym chciał, żeby było coś z, z Księżycem, bo... Znaczy wiele osób spekuluje, że będzie coś związanego. Niektóre dungeony w Elden Ringu są powalone, są. Będzie coś związanego z tymi e, wieżami, bo one są wszystkie ustawione idealnie gdzieś tak właśnie tutaj, nie, jakoś tak wokół, powiedzmy tu, tu, tu i tu, nie? Więc one są wszystkie w jednym kółeczku, te wieże z runami, i coś musi się znajdować na samym środku. Coś musi być tutaj. Alternatywy światy? Nie, to by było takie mech. Ja wolałbym nie. Ja bym wolał coś z zakończeniem Szalonego Płomienia. A czy większość dodatków do, do Dark Souls przynajmniej zazwyczaj miała swoje miejsce według fabuły jeszcze przed zakończeniem e, fabuły. Całkowicie, nie? Więc mimo wszystko w trójce na przykład ostatnim bossem był ciągle...
Not have it stolen.
U. Nie mogę go trafić. O, pita, okej, nie weszło. No jak to nie weszło? Okej. O, o nie, nie. To jeszcze spadnie. Ja pierdolę. Znaczy, pewnie jakiś będzie, no. Ale to wiesz. Mm-hmm. Dobra, co ja z nim mogę zrobić w pierwszej fazie? Bo Malik, a czy ten duchowny, bestialski, jakby nie patrzeć, on jest zajebiście szybki. Czyli to jest typ bossa, z którym ten build z tą wielką tarczą ma największy problem. Plus jest taki, że większość jego damage'u to jest damage fizyczny. Więc mogę większość rzeczy wytankować. <laughs> Aj. Okej, okej.
A ten Tarkow jest najlepszy Tarkow. <laughs> Druga faza będzie gorsza od drugiej, bo w, e, B, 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 od pierwszej, bo w niej jeszcze więcej skacze i biega. Nie będzie gorsza. Wydaje mi się, że skacze i tak dalej, ale i tak jest więcej openingu na ataki. Nie wiem, czy to ulga, czy trochę szkoda. Mm, znaczy, ja bym powiedział, że ulga, nie? Tylko ja myślałem po prostu, że a, zapomniałem całkowicie, że u niego tak to działa.